Witajcie, kochani, dzisiaj kontynuacja Lectio Divina z Psalmu 69, część druga. Zapraszam do wspólnej modlitwy, do medytacji, do rozważania Słowem Bożym, więc zaczynajmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, uwielbiam Cię, dziękuję Ci, że wciąż wspomagasz nas, że pomagasz nam modlić się tak, jak powinniśmy się modlić. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Lectio Divina, część pierwsza, lekcjo, czytanie. Ty znasz moją hańbę, mój wstyd i mą niesławę. Wszyscy, co mnie dręczą, są przed Tobą. Hańba złamała moje serce i sił mi zabrakło. Na współczującego czekałem, ale go nie było. I na pocieszających, lecz ich nie znalazłem. Dali mi jako pokarm truciznę, a gdy byłem spragniony, poili mnie octem. Niech stół ich stanie się dla nich pułapką, potrzaskiem ich biesiada ofiarna. Niech zaćmią się ich oczy, aby nie widzieli. Spraw, by lędźwie ich zawsze się chwiały. Wylej na nich swoje oburzenie. Niech ich ogarnie żar Twojego gniewu. Niech ich mieszkanie stanie się pustkowiem, a w ich namiotach niech braknie mieszkańców. Bo prześladowali tego, kogoś Ty poraził, i przyczynili bólu temu, któregoś Ty zranił. Do winy ich dodaj winę. Niech nie dostąpią u Ciebie usprawiedliwienia. Niech zostaną wymazani z księgi żyjących. Niech nie będą zapisani z prawymi. Ale ja jestem nędzny i zbolały. Niech pomoc Twoja, Boże, mnie strzeże. Pieśnią chcę chwalić imię Boga i dziękczynieniem Go wysławiać. Milsze do Bogu niż bawół, niż cielec, co ma już rogi i racice. Patrzcie, ubodzy, i rozradujcie się, niech ożyje wasze serce, które szukacie Boga. Bo Pan wysłuchuje biednych i swoimi więźniami nie gardzi. Niechaj Go chwalą niebiosa i ziemia, morza i wszystko, co w nich się porusza. Albowiem Bóg ocali Syjon i zbuduje miasta Judy. Tam będą mieszkać i wezmą je w posiadanie, a potomstwo sług Jego je odziedziczy, a miłujący Jego imię tak przebywać będą. Amen. Ave Maria. Lectio Divina, część druga, medytacja, wsłuchanie się, co Duch Święty chce przemówić do mnie poprzez te słowa.
Dziś poruszyły mnie te słowa. Patrzcie, ubodzy, i rozradujcie się. Niech ożyje wasze serce, który szukacie Boga. No, myślę, że te słowa dla mnie są mocne, ponieważ pocieszają mnie, że ci, którzy szukają Boga, tak jak jest napisane, ożyje wasze serce. Czyli właśnie te odnalezienie Boga, szukanie Boga w prawdzie oczyszcza i umacnia nasze serce, napełnia radością. Staram się oczywiście nie tylko w sposób pobożnościowy, modlitewny poznawać Boga, no ale też Pan Bóg dał i serce, i rozum, dlatego w miarę możliwości staram się czytać, staram się właśnie poznawać właśnie tę teologię w taki sposób rozumowy i myślę, że to jest fajna sprawa. Zachęcam Was, abyście właśnie nie tylko w sposób modlitewny, ale też coraz bardziej poszerzali wiedzę na różne tematy. To nie chodzi tylko o takie stricte teologiczne. Mogą być trochę w różnych formach. Wiele jest tego na YouTubie, wiele jest tego w różnych stronach internetowych, więc myślę, że te rozwijanie, szukanie Boga jest bardzo ważne i jeśli się szuka prawdziwie Boga, to wierzę w to mocno, Bóg wspomaga nas, abyśmy Go odnaleźli rzeczywiście w naszym życiu. Amen. Trzecia część Lectio Divina, Oratio, modlitwa. Panie Boże, uwielbiam, dziękuję Ci za to, co dajesz nam poznać. Panie Boże, dziękujemy Ci, że możemy Ciebie szukać w prawdzie. Dziękujemy Ci za to, że stworzyłeś nas z sercem i duszą i z umysłem. Pomagaj nam poznawać Ciebie, a poprzez to poznanie kochać Ciebie jeszcze bardziej i służyć bliźnim. Amen. I czwarta część Lectio Divina, contemplatio, kontemplacja, wsłuchanie się, co Bóg chce przemówić w ciszy do mnie. Może ona być krótka, dłuższa, zależy od człowieka. I na zakończenie, Panie Boże, dziękujemy Ci za Twoje słowo. Dzięki, że oglądacie mnie. Jeśli uważacie to za słuszne, piszcie w komentarzach, co Was poruszyło w tym psalmie. Piszcie, przekazujcie dalej, subskrybujcie, lajkujcie. No to do zobaczenia.